Jest ósma rano. Zmierzamy właśnie na audiencję papieską. Mamy zaproszenia. A tu mamy oficjalne zaproszenie na audiencję pierwszego grudnia na dziewiątą piętnaście. I jesteśmy już po pierwszej kontroli. Teraz druga. Prześwietlenia. I podążamy za tym całym tłumem do auli, gdzie jest oficjalna audiencja cośrodowa z wiernymi. Muszę przyznać, że z tej strony Watykanu, z tej strony Bazyliki jestem pierwszy raz.
Di Pescara. Gruppo Ologramma di Modena
Tam w tych oknach są przekazy telewizyjne.
e gruppi di fedeli dalla Lituania.
Aos peregrinos da língua portuguesa aqui presentes.
Teraz następuje powitanie w różnych językach świata.
Além das pessoas.
Il Santo Padre dà ora inizio all'udienza generale che introduce con il segno della croce e il saluto liturgico. Disponiamoci ad accogliere la sua parola.
De l'Évangile selon saint Matthieu. Or voici comment fut engendré Jésus-Christ. Marie, sa mère, avait été accordée en mariage à Joseph. Avant qu'ils aient habité ensemble, elle fut enceinte par l'action de l'Esprit Saint.
Joseph, son époux, qui était un homme
Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Oto słowo Pańskie.
Un messaggio a tutti i fidanzati, anche ai novelli sposi. Molte vicende legate a Giuseppe popolano i racconti dei Vangeli apocrifi, cioè non canonici, che hanno influenzato anche l'arte e diversi luoghi di culto. Questi scritti, che non sono nella Bibbia, sono racconti che la Bibbia canonici, quelli che sono nella Bibbia, i quali ti danno tutto ciò che è essenziale per la fede e la vita cristiana. L'Evangelista Matteo, questo è importante, cosa dice il Vangelo su, su Giuseppe, ma non la lapidazione. Il Vangelo dice che Giuseppe era giusto. Dominus vobiscum. Sit nomen Domini benedictum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Jest. Jankę dotknął.
Już ludzie powoli opuszczają aulę, jesteśmy po audiencji z Franciszkiem. Długo to trwało. Sama modlitwa, kazanie, czytanie około może czterdziestu do pięćdziesięciu minut, bo e, tłumaczone było na kilka języków, na język angielski, francuski, portugalski, hiszpański, włoski oczywiście, malajski i też polski. E, no ale później samo czekanie na, na papieża, na przejście, te grupy, różne zdjęcia. No, trzeba było troszkę poczekać. Trwało to wszystko około godzinki, może więcej nawet, półtorej. Ale było warto czekać.
Pragną złożyć Waszej Świątobliwości wyrazy czci i oddania i zapewniają o swej modlitwie we wszystkich intencjach związanych z posługą następcy Piotra. Na zakończenie audiencji zaśpiewamy wspólnie modlitwę Ojcze Nasz po łacinie. Następnie Ojciec Święty udzieli swojego apostolskiego błogosławieństwa wszystkim nam tu obecnym, obejmując nim również naszych najbliższych, a szczególnie dzieci, młodzież, osoby w podeszłym wieku i dotknięte cierpieniem. Pobłogosławi też różańce i inne dewocjonalia, jakie pielgrzymi przynieśli ze sobą.
Do il cordiale benvenuto ai pellegrini polacchi. Cari fratelli e sorelle, domenica in Polonia si celebrerà la giornata di preghiera e di aiuto alla Chiesa dell'Est. Ringrazio tutti coloro che da più di vent'anni, accogliendo l'iniziativa della Conferenza Episcopale Polacca, sostengono la Chiesa nei paesi dell'Europa orientale e dell'Asia con la preghiera e le donazioni. Il Signore ricompensi con la sua grazia la vostra generosa premura per i fratelli cristiani che sono nel bisogno. Vi benedico di cuore.
Oto słowa Ojca Świętego. Serdecznie witam polskich pielgrzymów. Drodzy bracia i siostry, w niedzielę w Polsce obchodzony będzie Dzień Modlitwy i Pomocy Materialnej Kościołowi na Wschodzie. Dziękuję wszystkim, którzy od ponad dwudziestu lat z inicjatywy Konferencji Episkopatu Polski wspierają Kościół w krajach Europy Wschodniej i Azji modlitwą i ofiarami. Niech Pan wynagrodzi swoją łaską waszą hojną troskę o braci chrześcijan w potrzebie. Z serca wam błogosławię.